Nadeszła wielkopomna chwila. Pora wyciągnąć karkówkę z szynkowaru. W gotowaniu czy tam sparzeniu siedziała ponad dobę w lodówce. Sprawdźmy, co jest w środku i czy się zrobiło tak, jak oczekujemy. Oho. Będzie potrzebny talerzyk. Spróbujmy uwolnić sprężynę. No nie, nie chcę współpracować. No nie chcę. Dobra. Weźmiemy nożyk. Ja wiedziałem, że tak będzie. Próba numer 2. No nie lezie. No nie lezie. Podobno jest patent taki, żeby polać ciepłą wodą po ściankach z zewnątrz. Wtedy ta galaretka odpuści. Ale trzyma klej na kolagenie, że ho, ho. Dobra. Wyciągamy galaretkę, spróbujemy inaczej. Dobra. W czym jest problem? A, problem jest w tym, że pokrywka się zassała, a między ścianki a pokrywkę wlazł woreczek. No dobra. Spróbujemy na siłę. Ha! Wystarczyła groźba i się otworzyło. Etap pierwszy. Talerzyk numer 2. Dobra. Trzymamy za woreczek. Próbujemy to wyciągnąć. No chodź tu, świnko, chodź. No idzie ładnie. Idzie ładnie. I siup. Dobra.
Wędlina wyjęta z szynkowaru. Pora wędlinę rozpakować z woreczka. Najprostszym sposobem są nożyczki. Ho, ho, ho. Wędlinka rozpakowana. Prezentuje się dosyć okazale, aczkolwiek skażeć trzeba po talerzu. Wędlinka rozpakowana. Pora przełożyć ją na deseczkę. No i pierwszy plasterek. Wygląda obiecująco. Karkóweczka z szynkowaru. Mała przebitka. Pora sprawdzić smak. Dla Was film smaku nie przekażę.